Wędkarstwo mazowieckie. Filmy dotyczące wędkarstwa.
No. A więc witajcie, dzisiaj znajdujemy się w Wyrzykach. Przyjechaliśmy motocyklami, skuterami dokładnie. Jesteśmy w składzie ja, Grzesiu i Kuba. Cel to jest płoć, okoń, ogólnie drobnica. Łowimy na spławik grunt. Zajmujemy powoli stanowiska, no i będziemy łowić. Na samym początku, co ciekawe, znaleźliśmy zanętę. Leżała po prostu sobie zanęta i jest ona praktycznie cała, to może troszeczkę wysypana, ale w większości jest. A jest to zanęta Dragon Magnum. Podwójnie wzmocniony aromat. No i prawdopodobnie chyba jej użyjemy, bo jest w miarę świeża, nie jest skiśnięta, nie jest mokra. Ma jeszcze zapach, więc tej zanęty dzisiaj użyjemy. Spore łowisko, a więc przygotowujemy zanętę. W sumie zauważyłem, gdy rozrabiamy zanętę, wysypałem całą garść robaków i tych robaków już prawie nie widać. Wszystkie robaki same automatycznie wchodzą w zanętę. Zanęta będzie z dodatkiem białych robaków. Coś takiego. Zaraz tam każdy sobie po dwie kulki podnęci pod spławik i reszta do koszyczka. No to robimy dwie kulki zanęty, którymi będziemy nęcić kulki. Robię nieduże, mamy wiosnę, wczesność, no wczesna wiosna można powiedzieć, więc nie trzeba wcale grubo nęcić. Dwie małe kuleczki jak mandarynki. Podnęcimy pod spławik i zobaczymy, co dzisiejszy dzień przyniesie. Będziemy łowić około 2 godzin prawdopodobnie, bo czasu dzisiaj mamy nie za wiele. Miejmy nadzieję, aby deszcz tylko nie padał, bo już jechaliśmy, to trochę kropiło. Teraz całe szczęście przestało. No i różnie może być, bo mamy zmienną pogodę i co najgorsze się wiatr przed chwilą zmienił. Niedawno wiatr był na wprost nas, czyli tak akurat fajnie wiało, a teraz wiatr jest z boku. Takie dwie kulki będziemy wrzucać do wody.
Takie oto białe robaczki. Trzy, ja to akurat zawsze biorę trzy białe robaczki na haczyk. I rzucamy w to miejsce, gdzie nęciliśmy. I zobaczymy, że coś się będzie dziać.
Ale fajny zapach ma.
Zaczyna przynosić pożądane efekty. Jest pierwsza płoć. Co prawda jest to jakaś... Nie jest to specjalnie duża płoć, ale na wielkie płocie to my nie przyjechaliśmy. Rybki szybko wchodzą w zanętę. I pierwsza czerwonooka przyjaciółka już jest. Rybki na razie bierzemy do siatki, później zobaczymy, co z nimi zrobimy. A więc płotek jest. Tak?
O!
Słoneczniki.
Jeszcze fistaszki.
Dawaj! Dawaj!
Teraz tak sobie przypomniał okuś, bo ja mam...
No i na razie jedna ryba u mnie, dwa brania u Grzesia. Bierze jeszcze czy już nie? Coś tam co jakiś czas dziubie, ale ogólnie na razie słabo, jeszcze prawdopodobnie za wcześnie może. Trzeba poczekać, bo pamiętam, jak latem tutaj byłem, to z tego miejsca, gdzie teraz jestem, to ciągałem płotka po płotce, ryba po rybie, aż to się nudziło. Dzisiaj już tak raczej nie będzie. Płotki mają też trochę może tarło, to się może po całym zbiorniku bardziej rozchodzą i ciężko na nie trafić. I tak to na razie wygląda, z gruntu na razie bez brań. Czerwonego robaka dzisiaj ryby nie chcą. Na spławiku kilka dziubnięć, ale nic poza tym. Zdobywca Montu Everest. Teraz kasz. Na banie. Na banie było. Dzisiaj ogólnie słabo. Bez brań, słaby dzień. Na początku tak się zapowiadało, że będzie dobrze, bo kilka brań było, ale wtedy właśnie wiatr mieliśmy na prost nas. Teraz odkąd co jest wiatr w bok, do tej chwili praktycznie nic się nie działo, tam jakieś tam sporadyczne dziubnięcia u Grzesia, tak oto nic. Więc wyprawa niezbyt udana, chociaż zawsze ta jedna płotka to jest coś. Dobrze, że deszcz nie padał, bo wcześniej przyjechaliśmy, właśnie deszcz był. Teraz deszczu nie ma, na razie tak to wygląda za tydzień. Nie wiem, co będzie. Na pewno jeszcze w maju też skuterami pojedziemy. W maju, czerwcu nad Zalew Husiński na nockę w czterech. Więc taką ekipą.
W kolejnym tygodniu może.
No może też na Zalew Siedlecki właśnie na Muchawkę. Tam jeszcze nie byłem, mimo że planowałem kilka razy być. I tak to ogólnie wygląda. Też tutaj za bardzo muszę w tych zielach stać, bo jest wiatr, jak wyjdę sobie do ziele, to trochę pewno nie słychać. Tutaj akurat mniej wieje. Na pewno tutaj jeszcze latem wrócimy, na pewno jeszcze będziemy tutaj próbować. W maju na pewno przyjedziemy, bo się okres na szczupaka skończy w maju. Przyjedziemy, nastawimy się na szczupaka, na żywca i na spinning. No i jeszcze może w czerwcu, w lipcu się też przyjedzie na płoć okonia, jak i lina karasia. No i zawody na pewno tutaj się zrobi. Z ziemi.
No nas może.
Nie pierdziel.
Za zimno mi.
Dzisiaj niby brania powinny być dobre, tak przynajmniej pokazuje kalendarz brań. Ale jak widzimy, kalendarz brań często się nie sprawdza. No dzisiaj powinniśmy się spodziewać brań pstrąga, karpia, jazia, lina. I na razie żadnych z tych ryb nie ma. Nagrywa.
Ty.
Co rękę pokazujesz? Na czym usiadłeś? Klocka zrobiłeś?
<laughs> Na ręczniku.
A mydło jest?
Nie.
Czemu?
No bo zapomniałem.
Powinno być. A więc będziemy się zwijać. Dzisiaj połów niezbyt udany.
No kuźwa, tylko jedna ryba.
No jedna ryba chyba.
Poznański do mnie napisał.
Jedna ryba ze trzy brania. Dzisiaj ogólnie słabo. No ale nie poddajemy się, za tydzień, za dwa znowu gdzieś tam ruszymy. Początek sezonu na razie.
Na Zalew Łosicki.
No nad zalew czy gdzieś. Początek sezonu.
O, Kamil teraz dzwoni.
Początek sezonu niezbyt udany.
Kuźwa, a co ty tak?
No co?
A więc w tym krótkim filmiku to jest tyle. Dzięki za obejrzenie i narka.